Jesteśmy w Peschici. Miasteczko, mimo że zlokalizowane tuż obok plaży, położone jest na ponad 100-metrowej skale. Położenie pewnie ma ścisły związek ze względami militarnymi.
Jak będziemy ich z Polski atakować, to musimy wziąć z sobą drabinę.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Zapamiętajcie sobie tą złotą radę. Witajcie. Jesteśmy przed hotelem Incanto w Peschici. Za chwilkę zaczynamy zwiedzanie miasteczka i plażowanko. I krótkie obejście po hoteliku. Dojechaliśmy do naszego hotelu Incanto w Peschici. Miasteczko przywitało nas takim oto zachodem słońca. Idziemy się zameldować. Dotarliśmy do naszego kolejnego noclegu. Miasteczko Peschici. Hotel nazywa się Incanto, trzygwiazdkowy. Zabieram Was do naszego pokoju. Pokój dwuosobowy. Łoże małżeńskie. Mamy balkonik.
Z widokiem na morze. Z rana pewnie będzie lepiej widać. Najbardziej istotna kwestia. W cenie 75 euro mamy parking, śniadanie i możliwość skorzystania z basenu. Nie wiem, czy zdążymy, ale taka opcja jest. Jeszcze rzut oka na łazienkę. Widzę, że jest dość przyjemnie, schludnie. No, także mi się podoba. Obiecałam Wam pokazać widok z balkonu z rana. Oto on. Pobliska plaża, marina. Hotel usytuowany jest przy, zdaje się, głównej drodze Peschici. W oddali widać zawieszony między o tutaj skałami klifu a morzem Trabucco, czyli średniowieczne konstrukcje do połowu ryb, typowe dla tego regionu tutaj. Lecimy zaraz na śniadanko, które tu również zrelacjonuję, a potem plażowanko. Do usłyszenia. Idziemy na śniadanie w formie bufetu szwedzkiego, serwowane od 8 do 10. Z widoczkiem na plażę. Idę zobaczyć, co jest dobrego. Jest pieczywo, sery, wędliny, owoce i część typowo włoska. Spory wybór ciast, płatki, rogaliki, owoce.
Na takich wakacjach na pewno się nie schudnie. <laughs> Trzeba mądrze dawkować kalorie. Automat do kawy i zimne napoje. To by było na tyle. Smacznego. Takie dobroci tutaj znajdziecie pączki z nadzieniem, ale też owoce, wędliny, pieczywo. Dla każdego coś dobrego. A najlepsze jest to, że tuż obok mamy widok na basen i wodę. Taki widoczek roztacza się z tarasu hotelu. Tuż obok jest basen. Nie mieliśmy okazji go wypróbować. Zbyt mało czasu. A tutaj w środku jest restauracja, w której jedliśmy śniadanie. Parking w cenie noclegu, tuż przed hotelem. Do hotelu wiodą dwa wejścia. Główne od recepcji i boczne, które jest jedynym wejściem, zdaje się, od godziny 22 do 22 recepcja jest zamknięta. Jeszcze chcę Wam pokazać, jak się prezentuje hotel od strony ulicy. Wydrążony <laughs> w skale. Fajnie to wygląda. Tu jest drugie wejście. Bezpośrednio na ulicę. Tak to wygląda. Hotelik nie jest zbyt duży, kameralny, ale ma świetną lokalizację.
Hotel Incanto w Peschici z fenomenalnym widokiem z tarasu i smacznym śniadaniem. Typowo włoskim, bo na słodko. Dla nas nowość, ale cieszę się, że można coś nowego spróbować. Żal wyjeżdżać. Ruszyliśmy na podbój Peschici. Powiem Wam, że przez to, że jest już tutaj po sezonie, jest mega fajny klimat. Jest cicho i spokojnie. Widać tylko praktycznie lokalnych mieszkańców, którzy siedzą przed swoimi domkami. Co chwilę się pozdrawiają. Co chwilę słychać buongiorno i ciao. Fajnie. Ciekawa sprawa, że droga, która prowadzi spod hotelu, jest jednokierunkowa. My przeoczyliśmy wczoraj wjazd do hotelu, chcieliśmy zawrócić, ale zostaliśmy wytrąbieni i musieliśmy objechać ponad 3 kilometry przez całe miasteczko, żeby wrócić z powrotem do hotelu. Życie na uliczkach Peschici leci leniwie, na pogaduszkach, ploteczkach, przy espresso.